Wierzyć mię, Panie, ucz, prosić mię ucz, wskaż mi kosztowność dusz, prosić mię ucz. Naszą modlitwą i prośbą do naszego Boga Ojca i do naszego Zbawiciela, Pana Jezusa Chrystusa, jest prośba, aby wierzyć, aby umieć wierzyć, aby umieć wierzyć, jak mówi Słowo Boże, jak powiada Pismo Święte. Żeby umieć wierzyć w taki sposób, jest naszym przywilejem, że mamy w języku polskim Słowo Boże, Biblię. I te wszystkie słowa, które mówił i nauczał Pan Jezus, my możemy je sami czytać, czy nawet słuchać. I w ten sposób poznajemy prawdę. Wtedy ta prawda nas wyswabadza. Ale z czego nas wyswabadza? Od naszych wyobrażeń, od naszych wierzeń, od naszego pojmowania Boga, od naszego pojmowania podobania się Bogu. Jedna niewiasta przyszła do Pana Jezusa, czytamy o tym w Ewangeliach, i mówi: Panie Jezu, błogosławione są piersi, które Ty ssałeś, i łono, które Cię nosiło. A Pan Jezus mówi do tej niewiasty: bardziej błogosławieni są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i strzegą go. Innym razem, kiedy Pan Jezus nauczał, przyszedł ktoś i powiedział: Panie Jezu, oto matka Twoja i bracia Twoi są tutaj i chcą się z Tobą widzieć. A Pan Jezus spojrzał na tych, którzy Go słuchali, kiedy nauczał, i powiedział: wy jesteście moją matką, braćmi i siostrami. Co to oznacza? Że my robimy jakby takie zmiany w naszym programowaniu, w naszym myśleniu. Nasze myślenie może być, że priorytetem jest na pierwszym miejscu, a więc mąż, żona, dzieci, może dom. A Pan Jezus tutaj wskazuje, że tym priorytetem jest Ojciec Niebieski i Jego wola. Ponieważ mamy przykazanie, aby Go kochać nie troszeczkę, ale z całej siły. Nie trochę w myślach, ale z całej myśli. Nie tak uczuciowo trochę, ale z całej duszy. Dlatego czytając Słowo Boże i rozważając go, my uczymy się wierzyć. Nieraz się słyszy, a ty jesteś innej wiary. No tak, ponieważ ja wierzę mojemu Zbawicielowi, że On mi dzisiaj pomoże, że On mnie dzisiaj poprowadzi. Kiedy będę miała troskę czy potrzebę, to zrzucę na Niego. A kiedy będę chora, pomodlę się o zdrowie i On mnie uzdrowi. Tak, masz rację, ja wierzę inaczej niż ty. Ja na każdy dzień potrzebuję mojego Zbawiciela i z Nim mogę zrobić wszystko, a bez Niego nic. Ty wierzysz też w Niego, ale jak trwoga, to do Boga. A tak to ty sam dla siebie jesteś Bogiem i Panem. Idziesz gdzie chcesz i robisz co chcesz. No ale spójrz na owoce. I tu drzewo, i tu drzewo. Ten, który codziennie powierza swoje życie Bogu, są Boże owoce: miłość, dobroć, uprzejmość, łagodność, cierpliwość. A ten, który też wierzy, ale swoje życie układa według własnych przedstaw, tam widzimy nieczystość, złość, zazdrość i wiele innych podobnych czynów. Więc dzisiaj musimy zadać sobie pytanie, czy chcę więcej poznać mojego Boga? Czy chcę zweryfikować moją wiarę? Jeżeli odpowiedź jest pozytywna, że chcę Go poznać i chcę wierzyć według Jego słowa, to dzisiaj podejmuję tą decyzję. Będę czytać Jego słowo z modlitwą, w pokorze, że On wie, a ja nie wiem. On widzi, a ja nie widzę. On jest mądry, a ja głupi. Jeżeli tak, to wtedy otworzy moje oczy, nauczy mnie mądrości i da mi poznanie W jakichkolwiek dziedzinach życiowych, we wszystkim da mi zrozumienie, bo On jest jedynie Alfa i Omega. Amen.